Żydzi, Żydzi, wstawajcie, płonie synagoga. Cała wschodnia ściana porosła już szarem. Powietrze drży, skacze po suchych belkach ogień. Wstawajcie, brońcie święte księgi wiary. Gromadzą się ciemni w krąg płonącego gmachu. Biegają iskry po pejsach, tlą się długie brody. W oczach blask pożaru, rozpaczy i strachu. Gdzie będą teraz wznosić swoje próżne modły? Płonie synagoga, trzask i krzyk gardłowy. Belki w żar się sypią, iskry w górę lecą. Tam w środku Żyd został, jeszcze widać ręce, już czarne, o Jehowo za to, o Jehowo. Noc zapadła, stoją wszyscy wielkim kołem. Chmury nisko, w ciemnościach gwiazda się dopala. Patrzą na swe hałaty, porosłe popiołem. Rząd rąk i twarzy w mrok się powoli oddala. Stali tak do rana, deszcz spadł, ciągle stali, aż popiół się zmieszał ze szlamem. Jeden Żyd się spalił, jeden Żyd się spalił. Siedział w knajpie nad wódką, włóczęga pijany.